Dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie, zaczynamy vloga z tego pięknego miejsca, zobaczcie. Jesteśmy w domu życia Nakielka, właśnie dojechałyśmy na kampa u Karinki Wilkowskiej. Słuchajcie, myślę, że to będzie naprawdę czad miejsce. W ogóle to jest taki klimat, że żałuję, że nie wzięłam, słuchajcie, butów do biegania. Także 3 dni pełne kobiet, dla kobiet, od kobiet. A więc tutaj moje łóżeczko, nie, moje, Karinki. I słuchajcie, tutaj będziemy miały gościa na jeden dzień. Także super, bo słuchajcie, to miejsce jest idealne dla 10 osób i to jest tylko do naszej dyspozycji. Także będzie mega, są, słuchajcie, sauny, będą warsztaty, będzie chodzenie na boso, będzie uziemianie się. Myślę, że też poranki będą cudowne, żeby się przejść na spacer, więc z nawigacją, słuchajcie, tutaj będę chodzić i słuchać sobie muzyczki albo po prostu lasu, czyli te poranki moje ukochane, ciepła woda. Także słuchajcie, dzisiaj będzie magia. Także dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu i zaczynamy kobiecy czas. Dosłownie relaksu, bo za chwilkę rozpoczynamy kampa, więc wszystko już jest naszykowane. Przed chwilą pakowałyśmy cudowne boksy. Muszę Wam powiedzieć, że ja wiem, że tutaj jest tak klimatycznie, ale słuchajcie, te kosmetyki już tak kuszą, bo tam są i maski właśnie, słuchajcie, i szczoteczki soniczne od Beautifly. Generalnie cały asortyment suplementów. Co tam się dzieje? Magia po prostu, pełen demakijaż, pielęgnacja, słuchajcie, maski w płachcie, eliksiry do twarzy, książki, słuchajcie, wydawnictwo Feria również tutaj się pojawiło, ale jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. A propos sesji zdjęciowej, która będzie jutro. Proszę bardzo. Garnitury, marynarki. W ogóle to jest nasz salon, który będzie służył nam, żeby właśnie rozmawiać wieczorami. Karinka się właśnie przygotowuje do rozpoczęcia kampa. Tutaj mam takie przepiękne okno salonowe na taras. W ogóle ja was troszeczkę oprowadzę jeszcze. Jak jest chwilka, miałam pododawać relacje, ale słuchajcie, to jest tak pięknie. Tutaj z części salonowej przechodzicie do jadalni, więc myślę, że to też jest taki klimat. W ogóle tak sobie teraz pomyślałam, że tutaj można zrobić bardzo fajne wesele. Albo na przykład tak jak ja myślałam o zrobieniu na 10, taki afterek, właśnie żeby przypomnieć sobie nasz klimat wesela, to tutaj, słuchajcie, zrobić, bo uwaga, tu jest w ogóle cudowna kuchnia. Ja mogę mieć taki dom generalnie, więc muszę sobie pocykać parę zdjęć dla inspiracji. Słuchajcie, tutaj mamy przygotowane jedzonko. Ekspres, kawa, mleko, wszystko jest, słuchajcie. Tutaj będziemy sobie jadły śniadanka, obiady, no generalnie dużo się tutaj będzie działo, myślę, że dużo też będzie plotek. Ale słuchajcie, mamy również taras. Tutaj jest taka część, gdzie po pierwsze musicie się zrelaksować, bo mamy domek, w którym będziecie my będziemy tak naprawdę tutaj przebywać, tam będzie sauna, tutaj jest część taka ogrodowa, jeżeli chodzi o kiełbaski, pierzenie kiełbasek. I tam jest też część, słuchajcie, ogrodowa. Nie no, to jest po prostu przepięknie.
Także pełen relaks. Ja zaczynam wrzucać relacje na Instagram, bo gdzieś tam nas czas goni. <laughs> Także jeszcze, słuchajcie, bułeczka w biegu. A później sobie usiądziemy o 14 i będziemy jeść obiad. A wieczorkiem Wam zrobię w ogóle pielęgnację, bo skoro tutaj jesteśmy, jest taki czas na relaks, to oczywiście Larosowa pielęgnacja będzie, bo Laros jest głównym partnerem kampa. Cudowne przygotował nam z marką Beautifly produkty pielęgnacyjne, jest również marka Polemika, więc będzie full demakijaż i myślę, że same się rozpieścicie tym filmem, a jednocześnie to będzie taka fajna inspiracja, żeby może takich więcej miejsc poszukać, ale na kampa, gdzie jest takie kameralne grono, to jest rewelacja. Doprowadziłam do ładu, bo jesteśmy po grillu. Muszę Wam powiedzieć, że grill w ogóle był super, także bardzo Wam polecam takie dodatkowe atrakcje. Generalnie mnie bardzo głowa boli, bo słuchajcie, zjadam mnóstwo węglowodanów, także słuchajcie, Wam pokażę, co możecie zastosować, jeżeli chodzi o zdjęcie tej porannej i wieczornej opuchlizny. To słuchajcie, te rollery są po prostu boskie. Ja mam akurat Easy Living, ale kupiłam dziewczynom trochę też tańsze. Tak naprawdę to jest, słuchajcie, roller za 180 zł, ale są też takie za 60, 70, 100, tańsze nawet w ogóle. Czasami jest to już za grosze kupić takie rzeczy. To słuchajcie, to naprawdę Wam ratuje tyłek, bo sobie wkłada się do lodówki. Ja zaraz idę go włożyć z powrotem i lano go sobie założę. Nakładam płatki pod oczy, też mam, słuchajcie, 3 boksy płatków pod oczy, gdyby też dziewczyny potrzebowały na dole w lodówce, bo tutaj nie mamy w pokoju. I słuchajcie, zrobimy sobie jutro taką poranną pielęgnację na słoneczku. Już stwierdziłam, że skoro tak szybko wskoczyłyśmy na saunę, ja musiałam naprawdę zrobić w 5 minut demakijaż. No to też nie będę w pędzie Wam wszystkiego pokazywać, ale słuchajcie, coś co mi się fajnie sprawdza, to ten nowy olejek z Tocobo. Ja go Wam podlinkuję, bo on jest naprawdę no przeboski w ogóle. Tocobo to jest ta marka, która wypuściła mój ukochany krem ceramidowy, więc dużo będzie takich fajnych też nowości w porannej pielęgnacji. Na słoneczku sobie ją zrobimy. Ja mam jutro z Sandrą, słuchajcie, umówiony spacer o 5:30, więc wstanę sobie normalnie tak jak ja o 4:30. Pójdę poćwiczyć w tym dużym salonie, w którym miałyśmy warsztaty i pójdziemy sobie na spacer, słuchajcie, później zimny prysznic, więc się trochę przygotuję pod tą sesję, sobie może później zjem śniadanie, nie chcę przed sesją, słuchajcie, jeść, bo naprawdę się tak najadłam tutaj tych przepysznych rzeczy, że ja Wam powiem szczerze, jak ja jem w domu 2 razy dziennie i jem, zaczynam w ogóle od 12, no to powiem Wam szczerze, trochę mi się zaburzył ten rytm swój taki, który ja bardzo lubię, więc żeby złapać taki balans, to słuchajcie, po prostu sobie na razie odpuszczę śniadanie, dużo wody, właśnie idę, słuchajcie, z bidonem, zresztą w ogóle powiem Wam ciekawostkę, wszystkie mamy, słuchajcie, te same bidony z Biotamin, tutaj jest Izy, Karinka ma swój czarny na dole, a mój jest ten, także I słuchajcie, moje perełki zrobiły po prostu absolutną furorę. Także ja dzisiaj w moim szlafroku, się pytacie, często mnie to jest Zalando właśnie Roberta Kupisza. Także ostatnio jakoś mam fazę na jego ciuchy. Ciekawe ma te bluzy, zwłaszcza te duże. Także słuchajcie, te płatki, roller wkładam do lodówki, zrobię sobie jeszcze ciepłej wody i widzimy się jutro na porannej pielęgnacji. Jutro też mamy sesję zdjęciową, warsztaty, także też będzie ciekawe.
Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, my całą ekipą jesteśmy na spacerku. Słuchajcie, dzisiaj nam się udało więcej dziewczyn złapać, także ostatni nasz dzień kampu, ale słuchajcie, czuję się dosłownie, jakbym była w średniowieczu. Słuchajcie, tutaj jeszcze czuć zapach takiego drewna palącego. I w ogóle tu wam pokażę, bo może tak z tej perspektywy stanę. Zobaczcie, jaki tu jest las. No po prostu hit. Także wow. Naprawdę to fajnie wygląda. Tam też można fajnie do lasu wejść, nie? A ono nie weszło do lasu.
Nie.
No ale ich nie widać.
Ławeczki są, można pewnie sobie jakoś chodzić fajnie.
No, mega fajna miejscowa. Tu Holendrzy mieszkają, dodam. <laughs> Tak, z tej historii całej, <laughs> że Holendrzy mieszkali, tak. To był ich podobno kościółek, tak? To z tego, co ja dobrze zrozumiałam, że przyjechali, osiedlili się i mieli swój kościół, tak? No właśnie. Także i cała wieś dla nas. Trwają suche kurki. Się będzie omlecik na śniadanko. I dzisiaj mamy jogę. Wszystkie pozytywnie nastawione na jogę.
Za chwilę, tak naprawdę.
Za chwilę, tak. Ale najpierw mamy uziemianie. Najpierw uziemianie.
Dobra, teraz zajmij.
<laughs> Zaraz będę się uziemiać na trasie. No, także najpierw jest uziemianie, później joga. No i dopiero śniadanko, bo jesteśmy bardzo głodne. Płateczki znowu, zobaczcie, to jest moc. Płateczki, płateczki, płateczki. Płateczki.
Nie mam już.
Nie masz?
Nie ma! O, kochana.
Bezczelna, bezczelna.
No bo ja miałam te bawełniane.
No ja mówiłam, żebyś ja hydrożelowa, ale ty nie stałaś i idziesz.
Nie słyszałam.
Nie słyszałaś. No wszystkich tutaj, słuchajcie, obdarowałam tymi płateczkami blink, blink, nie? No, także idziemy zjeść i poćwiczyć.
Zobaczcie, jakie my tu mamy dobre rzeczy.
W domu nawet sery sama robię, więc wiesz.
Co ty tam sobie nałożyłaś ciekawego?
Awokado z pomidorkami,
Ale sery,
No.
pastę.
awokado jest takie po mojemu.
Bez mięska.
Pasta z suszonymi pomidorami.
A nie masz awokado? Tak?
Tak?
Tak.
Tak, tutaj pyszna jajecznica, ale
Awokado jest robione po
A zobaczcie, jakie w ogóle deserki są piękne z chilią.
ja przed chwilą jadłam przepyszną owsiankę.
agnieszkowemu.
Jakbyś mogła opowiedzieć jeszcze raz o tej owsiance, bo ja nie zrobię tego tak dobrze jak ty.
Nie?
Tak, prosimy, bo owsianka to jest rzecz święta.
Owsianka rano w ogóle powinniśmy zacząć od śniadania ciepłego.
Ciepłego, no tak.
Żeby organizm nasz zaczął funkcjonować, żeby zaczęły, tak, soki trawienne zaczęły się wytwarzać, powinniśmy od ciepłego.
Ciepła woda, wiadomo.
Jaglankę możesz przygotować dzień wcześniej, w piekarniku odgrzać, cokolwiek, więc. Natomiast tu jest po ajurwedyjsku i jest ona z przyprawami. Kurkuma, chili, imbir, cynamon, czyli wszystkie te przyprawy rozgrzewające, ale one są też, zabezpieczają nasz organizm, żebyśmy się nie przeziębiły, żebyśmy były wyspane, żeby lepiej nam krążyło krwiobieg, żeby limfa się ruszyła, więc to wszystko ma naprawdę super znaczenie
Rozgrzewające. Mhm.
No ja zjadłam taką małą porcyjkę, bo rozpoczęłam dzień i czuję mega takie właśnie rozgrzanie, ciepło
dla nas. No i co? Ciepło.
Tylko miłość, miłość na brzuszku, prawda?
tutaj na brzuszku.
Tak,
Dużo, dużo, dużo miłości na
Miłość na brzuszku, miłość na brzuszku.
bo to jest, że to dla mnie jest.
brzuszku.
Tak.
Takie, wiesz,
Dla mnie.
Także zobaczcie, są paszteciki,
Żyję to.
to jest dla mnie, śniadanie jest dla mnie.
jest szyneczka, słuchajcie, dla mnie, ale są jeszcze, słuchajcie, słodkości, proszę bardzo.
Dobrze. Jajecznice, które są.
Jajecznice, a te kulki mocy są, słuchajcie, najlepsze.
Proszę bardzo.
Przepyszne i mamy takie piękne kwiaty, że w ogóle to jest cudnie.
Dziewczyny, ja nie używam soli, więc w razie W to proszę sobie dosolać.
A tu koleżanka ze spaceru już bez płatków,
Dobrze? Bo ja...
A to tak dostaniemy.
halo? Już bez płatków jesteś? Pokaż się.
Dobrze, proszę bardzo.
A, dzisiaj działają, działają.
Nie? Cieplutej.
Idziemy sobie coś zjeść. Mam przepiękne słoneczko. Na naszym kampie pojawiły się Pinkvita, zresztą doskonale je znacie w wersji beta-glukan, którą absolutnie uwielbiacie, ale ja mam wrażenie, że te płatki są niedocenione, ponieważ one, w ogóle beta-glukan totalnie przyćmiło te płatki, a one są mocno rozświetlające, one mają wyciągi, które rozświetlają, są na płachcie bawełnianej. Specjalnie, słuchajcie, pokazałam te płatki dziewczynom, ponieważ wiem, że często na początku osoby, które zaczynają stosować płatki, mówią, że one gdzieś tam zjeżdżają, jeszcze nie umieją z nimi pracować, więc one od razu się, słuchajcie, przyklejają, są cudowne, cudowne, naprawdę to są cudowne płatki, więc myślę, że one naprawdę Wam pokażą wiele dobroci, jeżeli chodzi o pielęgnację, więc to też Wam podlinkuję. I trio moich ulubieńców. Zresztą muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o HAYEJIN, to są jedne z takich moich ostatnio naprawdę dużych odkryć, ponieważ one mają takie welurowe wykończenie, jeżeli chodzi o hydrożel. Także tutaj możecie zobaczyć, jak one wyglądają, więc myślę, że te płatki są po prostu absolutnym sztosem, dla mnie przynajmniej, ale Aura Quartz są właśnie wydaniem hydrożelowym tych naszych ulubionych Pinkvita i Beta Glucan, więc też Wam, słuchajcie, podlinkuję, bo myślę, że naprawdę warto je mieć. Zresztą dziewczyny wiem, że sobie testują, zamawiają i pokażę Wam absolutny, absolutny hit tej pielęgnacji, którą dzisiaj dla Was przygotowałam. Najnowszy krem pod oczy marki VT. Słuchajcie, marka VT wypuściła Cica Riddle i to jest mocno liftingujący krem z tym kompleksem Cica Riddle, czyli tych mikroigiełek z wąkroty azjatyckiej. To jest w ogóle taki bardzo, bardzo rozbudowany kompleks, to jest w ogóle najnowsza seria i to nie jest ta seria, która jest dedykowana na noc. To jest, słuchajcie, produkt, który bardzo dużo zawiera antyoksydantów, też ma żeńszeń w składzie, więc w momencie, kiedy możecie sobie zrobić w ten sposób, że po prostu nakładacie krem w ten sposób jak ja, taką grubszą warstwą, po prostu jakby sobie na paluszek przygotowujecie tą jakby porcję kosmetyku i w tym momencie przykładając do skóry czujecie te wibracje, słuchajcie.
Także musicie dobrze rozprowadzić krem, nie naciskać tutaj już niczego. I słyszycie? Sam kosmetyk wpracowuje. To jest w ogóle o wiele tańszy produkt niż pokazywała Natalia Siwiec, bo sprawdzałam, <laughs> słuchajcie, ceny. Kiedyś pokazywała właśnie takie rozwiązanie w kremie, czyli po prostu marka przygotowuje kosmetyk, czystą pielęgnację i wtłacza w takie opakowanie, które jednocześnie ma wbudowany masażer wibrujący, który pięknie rozpuszcza. Tutaj też macie bardzo chłodną tą końcóweczkę, możecie ten krem spokojnie trzymać w lodówce i on Wam redukuje obrzęki, bardzo ładnie wtłacza kosmetyk. Także to jest dla mnie, słuchajcie, odkrycie. Właśnie dzisiaj pokazywałam Karince, że <laughs> dosyć ciekawy kosmetyk. Także myślę, że z tych produktów będziecie bardzo zadowolone. Płateczek też macie podlinkowane i słuchajcie, mój, no obiecałam Wam kompleksową pielęgnację, mój absolutny hicior, słuchajcie, krem kolagenowy, który jest jedną z tych trzech nowości. Trzech, tak sobie liczę. Nie, słuchajcie, jest maska w płachcie, ten box, który doskonale znacie z masek w płachcie, takich 30 sztuk. Jest krem do twarzy, jest esencja i są maski kolagenowe, które, słuchajcie, ja też wzięłam, bo sobie wczoraj robiłam jedną z tych kapsułek, podzieliłam się. I to jest bardzo fajne rozwiązanie teraz pod kątem wyjazdów, także macie taki krem, to są, słuchajcie, kapsułki właśnie z maseczką kolagenową. Ona daje uczucie nawilżenia, daje uczucie napięcia, więc słuchajcie, <laughs> można celebrować tę pielęgnację w tak fajny sposób, tak ciekawy, tak jednocześnie tak przepiękny, że myślę, że po tym filmie będziecie absolutnie rozmarzone. Taki jest, słuchajcie, mój cel, także tak już na końcówce vloga pokazuję Wam naprawdę cudowne kosmetyki w cudownym miejscu. I słuchajcie, zobaczcie, krem ma taką troszeczkę esencjonalność tą ślimakową, którą my lubimy i daje efekt totalnego bluru na skórze. Pamiętajcie, że też nie pomijamy okolicy szyi. No rewelacja. Także słuchajcie, wziąłem sobie zimny prysznic o poranku, dziewczyny tutaj piją kawkę i myślę, że to jest naprawdę bardzo fajne zwieńczenie tego vloga. Jeszcze Wam pokażę, że jeżeli chodzi o taką pielęgnację, którą ja sobie wzięłam też, jeżeli chodzi o zmywanie makijażu, to w pierwszej kolejności takie chusteczki VT Cosmetics, no to będę w ogóle ukradłam Karince, bo ja mam swoje, ale Karinka ma mniejsze, więc jest fajniejsze na wyjazd, te 30-sztukowe. Tak, tutaj nie, tutaj jest 50 sztuk, to jest, słuchajcie, mega fajne na wyjazd. I później sobie zmywam buzię nowym olejkiem do demakijażu Tocobo. W ogóle bardzo ciekawy kompleks, bo to jest, słuchajcie, tam jest bardzo dużo też czarnej herbaty, więc silnego antyoksydantu, ale tutaj, słuchajcie, jest to olejek w formie emulsji, więc na początku sobie zmywacie makijaż, czyli tusz do rzęs, podkład właśnie tym produktem, a później zmywacie normalnym żelem. No to tutaj u mnie standardowo, oczywiście Beauty of Joseon, czyli ten z zieloną herbatą. Też Wam, słuchajcie, dam linka, bo jeżeli szukacie takiej kompleksowej, bardzo delikatnej pielęgnacji, to on, słuchajcie, jest rewelacyjny. Także
Dzisiaj takie polecajki. Pamiętajcie, że na Laros zawsze macie kod rabatowy. Cokolwiek by się nie działo, to ten kod działa. Ja jakby nigdy tutaj nie odpuszczam tematu, żeby po prostu gdzieś tam był wyłączony, bo mi po prostu same piszecie, że Magda, skończył się Twój kod, więc go odnawiamy. Możecie sobie zawsze stale robić z nimi zakupy. Także słuchajcie, piękna pielęgnacja w przepięknym słoneczku, zobaczcie. Buzia jest cudownie nawilżona i bardzo Wam dziękuję za tą pielęgnację. Także warto, warto, słuchajcie, gdzieś tam się wychillować i pojechać na taki wyjazd, bo on jest totalnie inny. Totalnie inny, wasza, w ogóle, słuchajcie, zauważyło się, że nasze włosy są inne, pięknie błyszczą, nasze skóry, odpoczywamy, totalny relaks. Na początku, wiecie, przyjeżdżamy pełne makijażu, a później tylko pełne pielęgnacji i dobroci. Także myślę, że warto. Słuchajcie, w ogóle przepiękne zakończenie. Przepiękne zakończenie weekendu, tego Wam życzę. Także będę namawiać Karinkę, żeby robiła więcej kampów, a Wy, mam nadzieję, że się też przekonacie, bo rozmawiałyśmy o tym wielokrotnie, że tutaj naprawdę nie trzeba szukać pary. Tutaj w ciągu pół godziny jesteście w stanie po prostu zaopiekować się sobą nawzajem i tak cudownie działać synergicznie, więc nie szukajcie pary, nie szukajcie koleżanki, która z wami pojedzie, absolutnie się nie wstydźcie, bo to jest pierwsza rzecz, którą zwróciłyśmy uwagę na tym kampie, że większość osób miała blokadę, żeby pojechać, żeby się zdecydować na niego, bo właśnie była blokada. No nie miejcie jej, otwierajcie się na nowe rzeczy, troszeczkę wychodźcie ze swojej strefy komfortu, bo ona jest bardzo ważna, żeby ją stale pobudzać. Stale pobudzać i robić sobie cele. Także bardzo Wam dziękuję za ten czas i życzę Wam pięknego tygodnia, pięknego weekendu, w zależności od tego, kiedy oglądacie ten vlog. Jestem dla Was do dyspozycji oczywiście zawsze na Instagramie. Także buziaki. Trzymajcie się, cześć!